Hej kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku na moim kanale. A dzisiaj pokażę Wam, jak robię y, halloweenową dłoń, znaczy charakteryzację halloweenową, ale nie na twarzy, tylko na ręku. E, więc pomalowałam sobie już czerwoną farbą dłoń, odkaziłam, y, odkaziłam, pomalowałam i teraz lecimy dalej. Więc zmienię kadr i do Was za chwilkę wracam. Ok, więc jak mam już dłoń, biorę teraz sobie y, czarną farbkę i taki troszkę y, mniejszy pędzelek, coś, coś w tym stylu. Maczam w czarnej farbce i tutaj, czekajcie, muszę troszkę sobie... Robię tak na y, jakby obrzeżach, koń, końcówkach y, tej czerwonej farby, tak ciapkam. I jak to zrobię na całej ręce, na całej dłoni, to do Was wrócę. Ok, pomalowałam, powinno to wyglądać w ten sposób. I teraz jak mam już taką dłoń, czekam do wyschnięcia i wracam do Was za chwilę. Ale jeszcze przed tym, jak to jeszcze jest yy, mokre, wyciągam sobie puder. Yy, puder mam ryżowy z Wibo. Mam nadzieję, że widzicie go dobrze. Yy, odkręcam i zapudrowywuję całą dłoń. Ok, już zapudrowałam dłoń i teraz yy, zacznijmy. Yy, biorę sobie chusteczkę, rwę sobie ją na takie części, kawałeczki, yy, no dosyć spore, taką, takie, no akurat ten jest za mały. I takie na przykład zrobię. O. No i takie na większe kawałeczki, robię ich mnóstwo i do Was wracam. Dobrze, trochę sobie po, porywałam, tu mam większe części, tu mam takie mniejsze, i takie resztki jakby, yy, ale nie wyrzucam ich, yy, ponieważ te resztki mi się przydadzą. No już zdradzę Wam, co będę robić. Będę przyklejała chusteczkę na dłoń yy, klejem, później znowu, znowu, znowu. Yy, I takie jak gdzieś będą wypustki, to po prostu będę sobie przyczepiała yy, właśnie te mniejsze, więc te mniejsze też są potrzebne w sumie. Yy, teraz na zapudrowywaną dłoń jeszcze raz ją zapudrowywuję, bo ona musi być serio zapudrowana, żeby nie zszedł z niej kolor, dlatego ją tak bardzo pudruję, żeby nie zszedł z niej kolor, a później jeszcze można dać tu sztuczną krew, a ja mm, później będę dodawała tutaj wody, żeby urozmaicić y, tą krew i żeby wyglądała jak prawdziwa, y, ale teraz zapudrowywuję, żeby nie, nie zeszła mi ta krew, bo później będę musiała odczepiać wszystkie te chusteczki, malować jeszcze raz, pudrować znowu i znowu przyczepiać i to by było bez sensu to malowanie teraz. Y, z tego powodu właśnie biorę klej, zwykły, najzwyklejszy, może być szkolny. Maluję tylko tak y, końcówki. Y, rok temu chciałam Wam też opowiedzieć taką historyjkę troszkę, że rok temu robiłam y, tą samą jakby charakteryzację y, i y, rok temu y, z, używałam tego samego kleju, tylko innej, y, innej jakby innej, po prostu później dopiero pomalowałam to wszystko, a nie teraz. I jeszcze na początek, jak już przykleję jedną warstwę, to przyklejam na początku rogi, żeby się nie odczepiły. Jak już przyczepiłam tak rogi do siebie, takie końcówki, to teraz biorę kolejną chusteczkę i tak w kółko. Co ja odkręciłam tą końcówkę, wezmę sobie mniejszy pędzelek i po prostu będę malowała to pędzelkiem, bo tą końcówką będzie bez sensu. To będzie się później przyczepiało do chusteczki. Właśnie miałam taki sam problem rok temu, a teraz mm, zapobiegnę jemu yy, i robię tak, kolejna chusteczka i tak w kółko. Jak zrobię już parę, to do Was wrócę. Ok, więc już jestem na takiej większej połowie. Moja ręka wygląda o tak. Nie wygląda jeszcze tak, jak ma wyglądać. Wymieniałam sobie pędzelek na trochę większy i pokażę Wam chociaż te ostatnie, jak ja to robię. Mhm. Mam coś takiego. Biorę sobie klej na pędzelek. Biorę, maluję tak środek zazwyczaj. Ym, maluję. Później biorę sobie z kolan chusteczkę i przyczepiam, przyczepiam i dociskam właśnie ten środek. I teraz znowu maluję, maluję, tak zazwyczaj środek, bo końcówki i tak będę przecinać, więc yy, no. I teraz biorę taki kawałek chusteczki i przyczepiam tutaj.
Jak macie takie większe części, to te malutkie się nie przydadzą, a jak macie małe części, bo rwiecie na bardzo malutkie kawałeczki, no to wtedy się przydadzą. A jak Wam się odwarstwiają, to nic, użyjemy tego zaraz i będzie to bardziej, lepiej przymocowane. A jak Wam odchodzi, to malujecie sobie, pomalujcie sobie końcóweczki. Ja tak robię i wtedy to będzie bardziej przymocowane. Bardziej przymocowane. I teraz yy, tak przyklepiam troszeczkę, yy, czasami jeszcze dodaję pudru, yy, a nie czekam do wyschnięcia i czasami to same warstwy dodaję, a jak dodaję same warstwy, wtedy daj, zużywa mi się mniej kleju, yy, bo yy, jak jest taka jedna warstwa, no to ta warstwa wiadomo, że ona jest cieniutka i łatwo będzie, łatwiej będzie ją przyczepić niż takie, taką chusteczkę całą. No i dokończam to i do Was już wracam. Okej, y, ja jednak y, nie odchodzę od Was, bo zauważyłam, że zostało mi mało chusteczek, y, więc y, po prostu Wam pokażę tą końcóweczkę chociaż. Y, to jest przedostatnia chusteczka i teraz trzeba przymocować mocno tą ostatnią końcu. O, no już po chusteczce. Ok. Teraz jeszcze jedna warstwa. Ostatnia warstwa i już zaraz będzie gotowa, gotowy, gotowa moja dłoń. W sumie jeszcze troszkę pracy, bo te chusteczki w sumie były najdłuższą pracą, ale jeszcze troszkę pracy tutaj czeka z tą dłonią i ostatnia chusteczka ląduje na dłoni. No i teraz czekam, to, żeby to wszystko wyschło i wracam, jak to wyschnie. Ok, już to wyschło, dlatego powoli, powoli, sorry, o nie, jeszcze to nie wyschło, ale jak już wyschnie, to powoli odczepiam to od skóry.
Okej. Gdzie? Ym, ja jeszcze za mało to zapudrowałam i zeszło mi troszkę tego ym, koloru. Jeszcze to troszkę tak przyczepiam, tak robię, żeby to wszystko się ładnie i pięknie przyczepiło. Biorę nożyczki i wycinam na kształt taki, który mi się podoba. Ok, więc ja już jestem w trakcie wycinania. Yy, obcinam te brzydkie końcóweczki, przymierzam i yy, wycinam dalej. No jeszcze troszkę tutaj muszę wyciąć te, te końcówki, oto i już będzie gotowe. No to ja to precyzyjniej wytnę bez kamery i do Was wrócę za chwilkę. Ok, więc teraz jeszcze raz pomaluję to czerwoną farbą. Yy, myślę, że czarną nie trzeba, ale czerwoną troszeczkę yy, tam podmaluję, żeby to jakoś ładniej wyglądało, ale tylko nie, ta, nie tak dokładniej, yy, tak jak wcześniej, tylko tutaj, gdzie akurat bardzo się zmyło, bo yy, akurat troszkę yy, zmyć chciałam, żeby tak serio, żeby się zmyło, bo wtedy to wygląda nie takie super ładne, precyzyjne, tylko tak ładniej. Mm, tylko tak bardziej yy, rzeczywiściej. No coś takiego. Więc jak już sobie pomalowałam, yy, to teraz biorę ten kształt i tu, yy, tutaj gdzieś po środku wycinam taką po prostu kreskę. Coś takiego, taką, yy, taką dziurkę yy, sobie wycinam i yy, czekam, aż to wyschnie i to przyklejam, ale na początek biorę mój podkład, którego używam na co dzień, czyli z dwadzieścia under dwadzieścia i maluję to całe. Ok, więc już y, dałam tu podkład i teraz jest ym, moment, gdzie muszę to wszystko zapudrować, więc biorę puder i to wszystko pudruję, ale nie pudrem, tylko cieniem do powiek. Yy, no i oczywiście pędzelkiem.
Pudruję wszystko tutaj pięknie. Ym, jednak cieniem nie ma takiego ładnego, mm, bo jakby ładnie to nie pudruje cień, dlatego używam pudru zwykłego, znaczy mm, ryżowego, bo ryżowy to zawsze ryżowy ładniej pudruje, tak lepiej, mm, zawsze. Y, ja akurat zawsze pudruję ryżowym takie rzeczy, jak są bardzo mokre, bo ryżowy bardziej pudruje niż taki w kostce, a cień to w ogóle, w ogóle nie pudruje. Y, robię teraz, jak mm, wygląda to w ten sposób, to teraz dopiero daję troszkę cienia. Ym, jeszcze jest trochę mokre, widzę to, więc używam jeszcze troszkę pudru i, i dopiero biorę się za cień i za krew. To za chwilkę do Was wracam. Teraz robię coś takiego, żeby bardziej to mm, wyglądało realistycznie. Y, Tutaj, gdzie jest ta dziurka, sypuję troszkę białego cienia, no taki ma kolor, i zapudrowuję właśnie tym cieniem tutaj właśnie w tych miejscach, gdzie ma być ta krew. Bardziej to realistycznie wygląda. Ym, jeszcze sobie y, na boki rozprowadzam. No po prostu chcę, żeby to było jak najbardziej realistyczne. Jak już to tak wygląda, oczywiście chusteczki nie da się zapudrować, yy, dlatego nie wygląda to też yy, tak bardzo jak dłoń. Yy, roz, bardziej otwieram tą dziurę i mm, daję na drugą stronę i z tej strony smaruję, yy, maluję czerwoną farbą. Jak pomaluję, to do Was wrócę. Ok, zrobiłam już krew. Yy, powiedzmy, yy, jest tutaj w środku, z drugiej strony też pomalowałam. I teraz jest moment naklejania to tego wszystkiego na dłoń. Dlaczego pomalowaliśmy to na czerwono? Dlatego, że jakby ktoś y, chciał zerknąć przez tą dziurę, to by po prostu było widać krew. Mm, no, czyli no, tą czerwień tak naprawdę. Y, biorę teraz sobie klej, y, pędzelek od kleju i smaruję y, Po prostu smaruję no, w tych y, miejscach, gdzie wiem, gdzie na pewno to będzie. Ok, pomalowałam już tutaj ym, przed czarnym. Troszeczkę biorę to i to wszystko mocuję na dłoń. Mierzyłam to wcześniej, ale nie sądziłam, że będzie troszkę za duże, yy, dlatego troszkę sobie tutaj obetnę i do Was wrócę zaraz. Ok, teraz yy, jak wygląda to wszystko tak, biorę czarną farbkę i tak ciamkam tutaj przy yy, końcówkach, żeby wyglądało troszkę jak taka zaschnięta krew i żeby się połączyło troszkę z tym czarnym, więc jak pociamkam, to do Was wrócę. Ok, więc tak się prezentuje skończona dłoń. Mam nadzieję, że Wam się podobało i chciałam Wam, no, chciałam Wam też powiedzieć, żeby ta chusteczka pomalowana podkładem była troszkę zniekształcona, ponieważ nasza ręka jest zniekształcona. Mam nadzieję, że Wam się podobało i zostawicie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, żeby być na bieżąco i co, do następnych odcinków. Pa!